Dzień dobry Państwu poniedziałkowo, Andrzej Wujekdobrarada i od rana trudne pytania, ale jakże bardzo istotne. Tym razem chodziło o prezent, który rozdajemy w Muscle Shopie na skórę, włosy, paznokcie amerykańskiej firmy Swanson. Dajemy go w prezencie do zakupów, a nawet także bez zakupów. Ale pytanie jest bardzo istotne, bo jedna z klientek zapytała, dlaczego polska etykieta podaje dawkę dzienną pół tabletki, a gdy zerwała polską, nie wiem czemu zrywała, ale zerwała, pod spodem jest jedna tabletka. I to jest właśnie to, drodzy Państwo, co rozróżnia polskie przepisy sanitarne od realiów. Często jest tak, że dawkowanie umieszczone, czyli tak zwane urzędowe sanitarne na etykiecie, nie ma się nic z sensem brania i z badaniami medycznymi. W przypadku tej tabletki, no minimum jedna dziennie ma sens. Tak samo na przykład witaminy D3. Dawka urzędowa nie pokrywa się z badaniami medycznymi. Tak po prostu jest, to jest polityka sanitarna, a w naszym kraju polityka sanitarna w przypadku suplementów jest zła.